Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku. Zanim przejdę do rozdania przygotowanego we współpracy z portalem eFantastyka, taki tam wielkanocny zajączek, link do portalu znajdziecie w opisie poniżej. Chciałabym Wam życzyć cudownych, wspaniałych, radosnych, ciepłych, słonecznych, pogodnych świąt wielkanocnych, smacznego jajka oraz samych wygranych bitew na jajka, bo lepiej wygrywać niż przegrywać. A poza tym nie wiem, jak to jest u Was, ale u mnie jest tak, że jeżeli przegra się bitwę na jajka, to potem trzeba to jajko pożreć, a ja na przykład nie przepadam za jajkami, nie w takich ilościach, w jakich pożera się je zazwyczaj podczas tych świąt, więc życzę Wam samych wygranych bitew na jajka, a także sucho, mokrego dyngusa, może tak powiem, mokrego w domowym zaciszu, tak symbolicznie, ale dlaczego jednak bardziej suchego, bo nie wiem jak Wy, ale ja na przykład nie lubię być oblewana wodą na ulicy, wiecie, idziemy sobie i nagle ląduje na nas kubeł zimnej wody, to nie jest fajne uczucie, kilka razy zostałam tak oblana, więc stąd ten suchy dyngus. I to tyle, jeżeli chodzi o życzenia, naprawdę mam nadzieję, że te święta będą też przy okazji bardzo, ale to bardzo zaczytane. Przechodzimy do rozdania. Mam tutaj dla Was bowiem kilka książek, które dostałam od eFantastyki. Jakie to są książki, już Wam pokazuję. Od nowiu do pełni Hanny Frączak, Necrosis Przebudzenie Jacka Piekary i Damiana Kucharskiego, Imię Bestii Jacka Komudy, a także Trzynasty Anioł Anny Kańtoch. Co zrobić, żeby te książki otrzymać? Prosta sprawa, napiszcie w komentarzach poniżej. Biorę udział, a także zaznaczcie, który z zestawów chcecie wygrać. Zestaw numer jeden to Trzynasty Anioł Anny Kańtoch, a także Imię Bestii Jacka Komudy, książka, która naprawdę mnie zaintrygowała. Dodam, że żadnej z tych książek nie czytałam, także poniżej wklejam też opisy tych książek, ponieważ nie jestem w stanie wypowiedzieć się na ich temat, ale skoro dostałam je od eFantastyki, to na pewno są to godne, zacne pozycje. No Imię Bestii zapowiada się naprawdę świetnie, także to zestaw numer jeden. Zestaw numer dwa to Necrosis, Przebudzenie, a także Od nowiu do pełni. Także napiszcie w komentarzach poniżej, który zestaw chcecie otrzymać. Zestaw numer jeden czy zestaw numer dwa. Za tydzień wylosuję dwie osoby, do których powędrują te książki, także rozdanie trwa tydzień od piątku do piątku i wiecie co, może jednak zwycięzców wylosuję w niedzielę, przyszłą niedzielę. O, może właśnie tak powiem. Za książki bardzo dziękuję portalowi eFantastyka, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku, zachęcam do brania udziału w tym rozdaniu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!